Cześć wszystkim, dzisiaj na temat afery w KSW, afera między Mateuszem Gamrotem a KSW. No właśnie, tutaj Mamrot chce tak nam, Gamrot, przepraszam, chce po prostu wyjść z federacji KSW, natomiast Martin Lewandowski mówi o tym, że ma dalej obowiązujący kontrakt. No właśnie, jak to jest? Ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, mamy do czynienia z aferą, potężną aferą. Tutaj jeśli chodzi o KSW kontra Mateusz tutaj Gamrot, no albo też Mateusz Gamrot kontra KSW, bo to pierwszy Gamrot praktycznie zaczął. Pojawił się filmik na kanale Borysa Mańkowskiego, gdzie mówi, że kończy swoją przygodę z KSW, będzie występował w innej federacji. Natomiast może jeszcze wróci po prostu tutaj do KSW, tak? Nie wyklucza takiej wątpliwości, takiego praktycznie scenariusza. No i to praktycznie rozpoczęło lawinę tutaj, tak, wszelkie media związane właśnie z MMA, ze sztukami walki przepytywały na tą okoliczność Martina Lewandowskiego oraz Macieja Kawulskiego. No i okazuje się, że to nie jest tak do końca, jakby się wydawało, ponieważ Martin Lewandowski mówi, że sam był zszokowany tak naprawdę tym wywiadem, że w ogóle ten wywiad się pojawił jakby na kanale Borysa Mańkowskiego, a nie przyszedł z tym problemem czy z tą kwestią Mateusz Gamrot do włodarzy po prostu KSW i przedstawił tą sytuację, tylko jakby przez media społecznościowe, przez internet, przez YouTube'a to komunikuje. I mówi Martin Lewandowski, że dalej po prostu Mateusz Gamrot ma, dalej po prostu obowiązuje go kontrakt z KSW. Także no tutaj są zdziwieni zupełnie tą sytuacją. Tutaj tak naprawdę warto dodać jedną sytuację, znaczy jedną rzecz po prostu, że to nie jest takie proste, w momencie jak się podpisze kontrakt z jakąś federacją, wyjść z tej federacji, bo zobaczmy sobie na KSW, my w Polsce nie mamy jakiegoś potencjału, co roku przychodzi, nie wiem, po 10 świetnych po prostu no, zawodników, którzy by walczyli, tak? Ci zawodnicy najczęściej przychodzą z jakichś jeszcze innych dziedzin, tak? Czy Pudzian to było podnoszenie ciężarów, czy sztuki walki, czy na przykład zapasy i tak dalej. Więc to są ludzie, którzy najczęściej mieli gdzieś jakąś po prostu karierę, a teraz zajmują się tym, albo tylko zajmują się jakby MMA. Natomiast każda federacja chce tak naprawdę podpisywać lojalki, tak w cudzysłowie oczywiście, czyli tak naprawdę, żeby ci piłkarze, żeby ci po prostu zawodnicy tutaj związani byli z tą federacją przez długie lata, tak, przez 5, przez 10 lat, no bo to jest naturalna kolej rzeczy, tak. Zresztą tutaj widzowie mogli to zauważyć, że na KSW często ci zawodnicy powtarzają się, na przykład zawodnicy z zagranicy, oni występują w innych tak naprawdę konfiguracjach z innymi tutaj zawodnikami walczą. Czyli to nie dotyczy tylko jakby zawodników z Polski, a też na przykład zawodników przeciwników, tak, tych z zagranicy. Oni też Z nimi są podpisywane kontrakty na dłuższy czas. To nie jest taka że sytuacja, że przyjeżdża, zrobi jedną walkę i koniec, tak? To jest sytuacja, gdzie na przykład federacja chce, żeby dana osoba walczyła przez dłuższy czas. No bo to jest naturalna rzecz, tak, że federacje potrzebują zawodników, gdy się zwiążą po prostu takim jakby umową, no to wtedy mają niejako gwarancję, że taka osoba nie ucieknie, tak, brzydko mówiąc, do innej federacji, która, no, powiedzmy sobie wprost, no, zaproponuje lepsze pieniądze, bo głównie o to chodzi, tak? Głównie o to chodzi. Tutaj akurat w przypadku sztuki walk, tak, czy po prostu walk, tutaj to liczą się tylko pieniądze praktycznie, tak? To nie ma żadnej, nie ma tu jakiejś wielkiej, większej filozofii. Większość, czy w boksie, czy w MMA, tutaj zawodników, no to mówi, jak będą dobre pieniądze, będą pieniądze się zgadzać, no to praktycznie wyjdą do oktagonu, wyjdą po prostu gdzieś do ringu i tak dalej. No bo taka jest proza życia, tak, tych po prostu sportowców. Zupełnie to inaczej może wyglądać w przypadku piłki nożnej, tak, można iść do jakiejś drużyny, bo na przykład ta drużyna była marzeniem dzieciństwa i tak dalej, ale to jest inaczej. No właśnie, i jest praktycznie afera. Po pierwsze tak, że Mateusz Gamrot oświadczył to, czy zakomunikował poprzez kanał właśnie Borysa Mańkowskiego. Nawet niektórzy spekulują tak, że Borys Mańkowski w ten sposób chciał podbić swoje statystyki, wyświetlenia, subskrypcje i tak dalej, bo wiadomo, że to jest taka informacja, która będzie miała będzie miała dużo wyświetleń, będzie o niej się mówiło praktycznie głośno. Natomiast tak, no nie wiem tak naprawdę, no trzeba było tutaj, trzeba zaufać jakby to, co mówi Martin Lewandowski, no to on mówi, że w ogóle Mateusz Gamrot z nimi nie rozmawiał na ten temat, tak? Mało tego, Martin Lewandowski w jednym z wywiadów jeszcze, zanim to powiedział Mateusz Gamrot, no to mówił, że dalej Mateusz Gamrot ma po prostu obowiązujący kontrakt, tak? No i to wydaje mi się mało prawdopodobne, żeby tak naprawdę zawodnik mógł wyjść z tej federacji, nie wiem, tutaj stoczyć jedną czy dwie walki, a później sobie wrócić do tej federacji. Chociaż no zależy po prostu jak się dogadają tutaj federacja z zawodnikiem. Też trzeba powiedzieć sobie wprost, że praktycznie tutaj z niewolnika nie ma zawodnika, tak? To jest też jakby jedna kwestia. No ale wiadomo, że ci zawodnicy zawsze są kuszeni pieniędzmi, tak? Dlatego po prostu jeżeli mają propozycję, to opuszczają KSW, idą po prostu do innych federacji, tak? I też nie jest ich tak dużo na świecie, żeby po prostu zarobić jeszcze lepsze pieniądze, wyjść jakby poza tutaj Polskę. Chociaż trzeba pamiętać, że no, KSW praktycznie dociera do ludzi na całym świecie, tak? Nie tylko w Polsce. No dosyć ciekawa sytuacja, dosyć ciekawa sytuacja. Pierwsze tak naprawdę takie tarcia duże, jeśli chodzi o KSW. Mnie troszeczkę dziwi taka sytuacja, że prowadzona jest dyskusja czy debata przez właśnie media społecznościowe. Zresztą o tym mówił Martin Lewandowski, że on czeka jakby, jak się do tego wszystkiego odniesie Mateusz Gamrot po tym już, po jego wypowiedzi. Czy nie lepiej byłoby tutaj, żeby panowie spotkali się tak w trójkę, no Martin Lewandowski, Maciej Kawulski, Mateusz Gamrot przy stole rzeczywiście podyskutować na temat przyszłości. Nawet jeżeli rzeczywiście Mateusz Gamrot nie chce dalej po prostu występować w KSW, no to żeby się dogadali, tak? No przecież zawsze można się dogadać na warunkach tutaj partnerskich, tak rozwiązać kontrakt. No ale dosyć ciekawa sytuacja. Dosyć ciekawa tutaj sytuacja właśnie jeśli chodzi o KSW. No też trzeba pamiętać, że tutaj praktycznie mamy Fame MMA, tak, a więc federację. Oczywiście wszyscy nie doceniają Fame MMA, nawet Martin Lewandowski mówił, że oni się bardzo szybko po prostu tutaj wypstrykają, tak, że to jest projekt tylko na kilka gali, koniec. Natomiast, no kto wie, na przykład ja wróżę taką przyszłość, jeśli chodzi o Fame MMA, no tak samo szanuję Fame MMA i KSW, nie mam nic do tutaj, tak jeśli chodzi o KSW, to nic nie zarzucam, to tak samo jeśli chodzi o Fame MMA, a tak samo po prostu szanuję, bo to jest praca jednych organizatorów, drugich, jeżeli to chcą ludzie oglądać, no to trzeba to szanować, tak? Natomiast według mnie Fame MMA właśnie o takich walk freaków, ona pójdzie w stronę profesjonalistów i to będzie jakby konkurencja dla KSW, bo oni mając galę teraz właśnie tych freaków, celebrytów, zaczną dorzucać, już teraz chyba po prostu będzie walka Szulkowskiego, zaczną dorzucać po prostu takich już, no nie amatorów, nie półamatorów, ale jakby półprofesjonalistów, powiedzmy sobie w ten sposób. Tak, czyli ludzi, którzy nie mają jakichś walk profesjonalnych, ale rzeczywiście tam związani są ze sportem. I oni tak zaczną systematycznie i wystarczy, że jednak na każdej po prostu gali będą jedną walkę profesjonalną robić i później się okaże, że po prostu jakby Fame MMA przekształci się z freaków w tą profesjonalną, tak, w profesjonalną praktycznie tutaj federację. No a później może wyjść tak naprawdę, czy sięgać po zawodników z zagranicy i wyjść ze swoim zasięgiem poza Polskę, tak? To też są duże wpływy, jeśli chodzi o pay-per-view i tak dalej. Także tak to właśnie by wyglądało. I nawet ci zawodnicy, którzy dzisiaj mają bekę, śmieją się z Fame MMA, jak oni tam walczą i tak dalej, może się okazać, że za kilka lat oni będą występować, tak, w tym po prostu Fame MMA, bo tam będą dobre już pieniądze, jak dla nich. Natomiast rzeczywiście ciekawa sytuacja, jeśli chodzi o Gamrota, czy Gamrot dalej będzie występował w KSW, czy może tutaj porzucić swoje plany, żeby występować dla innej federacji i rzeczywiście tutaj wróci tak do po prostu KSW, jako ten syn marnotrawny zostanie przyjęty. No zobaczymy, jak to się skończy. Natomiast no nie lada tutaj jest zagwozdka tak naprawdę, co w tej sytuacji zrobić, tak, no bo wyobraźcie sobie na sytuacji miejsce tutaj włodarzy, że oni się dowiadują, że ich podopieczny już nie ma z nimi praktycznie kontraktu, tak? Natomiast tutaj Martin Lewandowski mówi, że ten kontrakt dalej jest, on obowiązuje. Nawet jeżeli zawodnik nie występuje, to nie oznacza, że nie ma po prostu kontraktu jakby wiążącego, tak, z po prostu federacją, bo dalej może być jakby związany właśnie z właśnie KSW, tak i tak na przykład jest w telewizji, jest zakaz konkurencji, czyli na przykład, nie wiem, mamy prezentera, który występuje w telewizji Polsat, w momencie, kiedy on straci pracę, ma zakaz po prostu przejścia do TVN-u przez 2 lata. Tak, tu był świetny przykład, na przykład Kamil Durczok, który występował w TVN-ie, prowadził Fakty przez wiele lat. Później tam była afera i tak dalej, to już pomijam tą kwestię, natomiast przez 2 lata chyba po prostu miał zakaz konkurencji, nie mógł przejść do konkurencji, potem przeszedł do Polsatu i teraz pracuje w Polsacie. Czyli no to tutaj też byśmy mieli, może tu nie jest zakaz konkurencji, ale jakby właśnie federacja chce, żeby ten zawodnik walczył tylko dla nich, tak? No tak mówię, no nie ma tych zawodników dużo na rynku, więc federacje w ten sposób chcą się zabezpieczyć, no bo tak to by przyszli, jedną walkę stoczyli, przyszedłby inny promotor czy inny po prostu przedstawiciel jakiejś federacji, zaproponował lepsze pieniądze i szybko by uciekli, a to tak nie działa, tak? To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, czy Gamrot w tej sytuacji powinien zostać w KSW, czy może powinien po prostu pójść dalej. No ale też nie ma co się dziwić zawodnikowi, no Gamrot ma 29 lat, chce iść po prostu do przodu, uważa, że to będzie krok do przodu właśnie, no chociaż niekoniecznie, to nie jest powiedziane, bo może pójść na przykład stoczyć walkę, ponieść sromotną porażkę, tamci po prostu przedstawiciele federacji będą z niego niezadowoleni, nie podpiszą kontraktu i wtedy nie będzie miał ani KSW, ani po prostu z innej federacji, także może zostać na lodzie. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.